Strzeż mnie, abym nie cofnął się, kiedy będę szedł po swoje. Strzeż mnie, abym stanął na mojej ziemi, mojej ziemi, mojej ziemi.
Co ty tam gębą kłapiesz?
Nic! Bawię się w twoją grę!
Co?
Modlę się!
Żyję po to, żeby ci pomagać. Żyły sobie wypruwam, żeby cię wspierać. Tak czy nie?
Mamo, ja już jestem dorosły.
Ale tak czy nie? Co w tym złego, że interesuje się życiem własnego syna? Czy jest coś piękniejszego niż bezgraniczna miłość matki?
Mądra miłość matki.
Karolina Fortuna w spektaklu Burza nad Popradem. Wcielam się w Ariela, w Mirę oraz w Kapitana.
Andrzej Skowron w spektaklu Burza nad Popradem. Wcielam się w Kalibana, Arka i w Bosmana.
Szymon Budzyk, w nikogo się nie wcielam, jestem strażnikiem opowieści. Korzystając z okazji, nadmienię jeszcze, że autorką scenografii i kostiumów jest Alicja Gołyźniak, a aranżacje muzyczne zrobiła dla nas Kat Poręba.
Nasza tratwa jeszcze nie gotowa, o świcie wypływamy.
Tak jest, bracie! Co robić?
Tafle połącz ze sobą.
Tak jest!
Wierzchołki w jedną stronę, od ziomki w przeciwną.
Tak jest!
Bardzo dobrze. A teraz połącz bontem. I przewiąż witkami, brzozowymi witkami.
Tak jest!
Dobrze.
Teatr tej ziemi może się wydarzyć wszędzie, w każdym miejscu na świecie. My przywieźliśmy tę ideę, ona się dopełniła po naszym spotkaniu z, można powiedzieć, naszym mistrzem Floydem Favelem, którego książkę przeczytaliśmy pod tytułem Piszący z ziemi. To jest indygenny twórca teatru z Kanady, z narodu Cree. Był uczniem Jerzego Grotowskiego. My byliśmy u niego w zeszłym roku na warsztatach. Po przeczytaniu tej książki po prostu dopełniła się idea teatru indygennego, rdzennego, zakorzenionego, czerpiącego z tradycji, ale z tradycji bardziej duchowych niż tradycji i obrzędowych, niż z tradycji takich stricte folkowych, tak? Bo jakby u nas w Polsce ta folkowa część jest pięknie rozwinięta, jest przewspaniała. Natomiast nas teatralnie interesuje przetwarzanie, odkrywanie, odkopywanie tej rdzenności duchowej, to znaczy tego procesu, jakby z czego się składamy duchowo.
Kto mnie wołał? Czego chciał?
Gdzie ten polny ptosek nie sieje, nie zbiero, jeste się w każdy dzień wesoło zaśpiewo, jeste się w każdy dzień wesoło zaśpiewo. Chodził po wyrębie, strzelał na gołębie, chciał gołębia zabić, a dziewczyno zradzić.